Hejka moi kochani, widzicie mnie idealnie niepomalowaną. Jest dzisiaj niedziela dnia siódmego lutego. Mm, ogólnie rzecz biorąc miałam bardzo ciężki okres przez ostatnie tam trzy dni, ale czuję się już troszeczkę lepiej i zaczynamy tego reading vloga. Oczywiście zaraz będę dla Was nagrywać filmik, bo ze względu na moje złe samopoczucie nie nagrałam go wcześniej, a dzisiaj musi się pojawić na kanale. Mm, ale też będziecie ze mną sprzątać moją biblioteczkę, bo jest syf, kiła i mogiła. E, też ogólnie rzecz biorąc, mm, chcę Wam powiedzieć, co będę czytać, bo mam tutaj pewną książkę, którą bardzo chcę przeczytać. E, skończyłam dzisiaj czytać Dzieciństwo w Pasiakach, które podobało mi się tak sobie. Bywały lepsze książki, e, no i nie spełniła na tyle moich oczekiwań, na ile myślałam. Myślałam, że to będzie książka pokroju Sylwii Winnik. Niestety troszeczkę się zawiodłam, ale mam tutaj dwie książki, które będę tutaj poczytywać. Po pierwsze książka, która no, jest genialna, wszyscy ją wypiewają i wychwalają. Mam nadzieję, że tak będzie też ze mną, chociaż jej grubość mnie przeraża. Jest to Wojna makowa. Ja Wam mówiłam, że będę ją czytać w tym miesiącu, że chcę e, zacząć ją czytać i no i wydaje mi się, że ten e, vlog tygodniowy będzie idealnym momentem. Mam nadzieję, że się na tyle wciekawię, że nie będę mogła się od niej oderwać i że ta historia mi się spodoba. Nie oszukujmy się, jest to bardzo duży grubas. Ja w tym tygodniu również jeszcze będę chodzić do pracy, więc no tego czasu mam de facto troszeczkę mniej, ale y, jednak ta książka jest taką książką, którą bardzo chcę przeczytać, która jest długo na mojej liście do przeczytania, no i bardzo mnie po prostu ciekawi. No i też oczywiście w tym reading vlogu będziemy czytać e, książkę, którą dostałam od wydawnictwa. E, jest to książka Zanim umrzesz, tajemnice branży pogrzebowej e, pani Małgorzaty Węglarz. Dostałam ją do recenzji, premiera jest dopiero dwudziestego czwartego lutego, ale ja już Wam powiem e, coś, co o niej sądzę wcześniej, chyba że jej nie przeczytam na, na tym vlogu, to będzie osobna recenzja, ale no jestem też bardzo ciekawa tej pozycji, a no już premiera tuż, tuż za dwa tygodnie, więc e, warto się po prostu z nią zapoznać, bo może to być coś naprawdę ciekawego. I za tą książkę dziękuję wydawnictwu Muza. Na razie planuję sobie te dwie książki, co nie oznacza, że nie przeczytam więcej albo mniej. E, to są takie dwie książki, które planuję na ten reading vlog, e, ponieważ nie wiem, jak to będzie z Wojną Makową i też z moim tygodniem. E, ja już jestem po sesji, jedyne co, no to mam pracę i jakieś tam mniejsze obowiązki, więc mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, ogarnijmy moją biblioteczkę, bo przed nagraniem chciałabym ją troszeczkę posprzątać.
Hejka, witam Was we wtorek, jak widzicie, wstałam, zaczęłam czytać, jestem na stronie osiemdziesiątej Wojny Makowej i bardzo, bardzo mi się podoba, a więc kontynuuję. Ja jestem już w stroju sportowym, ponieważ zamierzam poćwiczyć e, i zamierzam to zrobić właśnie zaraz, bo na siedemnastą mam do pracy. Jeżeli chodzi ogólnie o Wojnę Makową, to bardzo mi się na razie ta książka podoba. Jest podobna do stylu Mulan i to jest coś, co bardzo lubię. Jestem ciekawa, jak dalej będzie akcja się toczyć. No jest to bardzo długa książka, ale mam nadzieję, że uda mi się ją przeczytać. I jest naprawdę bardzo porywająca książka. Wczoraj miałam już e, zamiar nie iść spać, żeby ją czytać, ale oczywiście dzisiaj e, miałam pewne zadanie do zrobienia, pewne zlecenie, napisanie pewnego sprawdzianu, więc e, udało mi się e, odłożyć tę książkę, no bo rozwaga gdzieś tam e, przeważyła. Ale zaczynam właśnie czytać i teraz sobie daję na czytanie godzinę przed treningiem. Hej kochani, witam Was w środę w takich domowych warunkach. E, ja właśnie skończyłam ćwiczyć, jest tak naprawdę już wieczór, bo jest dziewiętnasta czterdzieści trzy. E, ja ogólnie cały dzień czytałam e, Wojnę Makową. E, znaczy cały dzień. <laughs> Leniłam się oczywiście, też byłam na zakupach, robiłam inne rzeczy, ale poczytywałam. A zaraz będzie gala Empiku, no, którą bardzo chcę obejrzeć. Ale zanim, to chciałabym właśnie coś Wam powiedzieć o Wojnie Makowej. Jestem na dwieście trzydziestej czwartej stronie i bodajże chyba piętnaście czy dwadzieścia stron mam do końca pierwszej części e, Wojny Makowej. Jeżeli chodzi o tą historię, no to na chwilę obecną jestem naprawdę zakochana. E, Jest to książka, która no na chwilę obecną jest jedną z najlepszych fantastyk, które czytałam. Nie ujmuję Wiedźminowi, bo Wiedźmina też uwielbiam, ale Wiedźmin jest zupełnie inną fantastyką, ponieważ ciężko mi się go czyta. To się czyta mi naprawdę bardzo łatwo. Jest tu dużo szczegółów, są też ciężkie rzeczy, ale w taki sposób nam to podaje autorka, że to jest łatwe i przystępne i ciekawe i nie jest nużące, co jest bardzo dużym plusem. Sama postać Rin mi się bardzo podoba. Ta jej zawziętość, to jej chęć po prostu zdobycia tego, o czym marzy. Ta bohaterka naprawdę jest fenomenalna i bardzo mi się podoba. Jestem ciekawa, co będzie dalej, bo ona dalej jest tutaj w szkole, gdzie tak naprawdę uczy się tych wszystkich swoich umiejętności. I ja właśnie słyszałam różne opinie, że w tej szkole po prostu było za długie, że to się zbyt dłużyło. Mi się to nie dłuży, ale ja <laughs> lubię takie aspekty. Harry Potter też wolałam, jak oni byli w szkole, niż zanim doszło do tej głównej akcji. Ale jestem ciekawa w takim razie, co będzie dalej, jak to jest podzielone na części, bo odkryłam to przed chwilą. Wiem, może to głupota, bo na początku była część pierwsza, ale Odkryłam to przed chwilą, jestem bardzo ciekawa, co będzie dalej. No książka na razie jest fenomenalna, bardzo wciąga, no bo zaczęłam ją czytać w niedzielę, gdzie też nie za dużo jej czytałam i już jestem na dwieście pięćdziesiątej stronie, gdzie też pracowałam, więc jak na chwilę obecną jestem naprawdę z siebie zadowolona, bo jest dopiero wtorek i wydaje mi się, że raczej idąc tym tropem, ja do niedzieli ją skończę. W ogóle jestem bardzo ciekawa, czy jesteście <laughs> ciekawi, co będzie się działo u mnie w czwartek. Ja jestem na diecie, z reguły znaczy nie jemy słodkiego i tłusty czwartek będzie dużym cheat dayem, bo pieczemy pączki sami. Oczywiście ja kupię wieczorem jutro, wracając z pracy, chrusty, a myśmy też mieli chrusty i no nie mogę się doczekać tego dnia, <laughs> naprawdę raz w roku można sobie pozwolić. Tym bardziej, że ja pączków niby nie lubię, ale raz do roku lubię, o najbardziej lubię z budyniem, ale takich chyba nie będziemy robić.
Mamy w końcu najważniejszy moduł jakby bestsellerów Empiku, czyli książka, czyli coś, co mnie najbardziej ciekawi.
Dobra, dostała już literatura piękna i już jestem zniesmaczona, ponieważ uważam, że Katarzyny Nosowskiej książka jest okej, bo ją przeczytałam. Jest zabawna, jest rozluźniająca tak naprawdę, ale jest tyle literatury pięknej, która zasługuje na nagrody i były tam niektóre pozycje z tej literatury, a wygrywa Nosowska. No, zniesmaczyło mnie to, zobaczymy, co będzie dalej, bo to już mi się nie podoba, bo jednak Nosowska to nie tyle taka literatura piękna, co taka rozrywkowa, co troszeczkę mnie boli, bo tam mamy prawdziwe wartości, prawdziwy kunszt, a to jest lekkie takie, no na co dzień. Jestem trochę zdegustowana. Dzień dobry moi kochani, witam Was dzisiaj. Dzisiaj zaczęła się środa. Ja dość ładnie się ubrałam, bo miałam rozmowę o pracę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie mam żadnych jakby oczekiwań. I ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj idę do pracy. No i jakby nie za dużo też mam czasu, <laughs> bo zaraz jem obiad i wychodzę, dlatego dzisiejszy no, dzień będzie dość ubogi w nagrywanie, ale powiem Wam, że jestem już na trzysetnej stronie Wojny Makowej. To, co w tej książce się dzieje, jest po prostu fenomenalne. Strasznie mi się ta książka podoba, zadziwia mnie i jest czymś naprawdę genialnym i jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Co prawda ilość stron mnie naprawdę przeraża i to codziennie mnie przeraża, ale pomimo wszystkiego, jak zacznę to czytać, no to bardzo się w tą historię zaciekawiam i jestem po prostu oszołomiona. E, więc no naprawdę jestem w szoku, jak dobrze, dobra jest ta książka. E, ale ja dzisiaj tylko troszeczkę poczytam, bo pracuję dzisiaj od piętnastej do dwudziestej pierwszej piętnaście. Ja dzisiaj już jestem po treningu. E, no dzień jest ogólnie piękny, śnieżny. E, mam nadzieję, że dzisiaj już się będzie łatwiej szło, bo ostatnio były problemy, żeby dojść do pracy.
Mm, no i to tyle. Ja zabieram się za czytanie i a Wam życzę miłego dnia. Dzień dobry moi kochani, witam Was w czwartek z kuchni. Kadr jest bardzo nierówny, bo ja mam za mały statyw, żebym normalnie stała. Może zrobię tak o. I dzisiaj jest czwartek, tak, dzisiaj jest wielki, tłusty czwartek. Tak jak mówiłam, my z chłopakiem jesteśmy na diecie, ale tutaj wyrosło nam już ciasto na piękne domowe pączki. Ona już jest ponad miskę i zabieramy się za formowanie pączuszków, które jeszcze będą odpoczywać trzydzieści minut po nadzianiu je dżemem, a następnie no już będą pyszne pączuszki. No nie mogę się doczekać. Pierwszy raz zrobię sama pączki. Mam nadzieję, że nam wyjdą, ponieważ ciasto urosło naprawdę super przez godzinkę. I zabieramy się. Pokażę Wam później, jak wyszło. Dzień dobry kochani, w tłusty czwartek wieczór, ja nic nie czytałam, była u mnie koleżanka, jest dwudziesta pierwsza czterdzieści, ja oczywiście mam włosy w bardzo e, niefajny sposób związane i wygląda to źle, ale ja dzisiaj robiłam pączki, a najważniejsze jest to, że Wam w ogóle tego nie pokazałam. Mam tu moje pączusie. E, nie wyszły one najlepiej, bo e, łączyłam je z dwóch e, takich kół, ponieważ nie miałam e, żadnej, e, żadnej strzykawki, żeby je nadziać przed pieczeniem, a strasznie zależało, żeby to zrobić przed pieczeniem, w ogóle, bo po pieczeniu też nie mam strzykawki, więc nic bym nie zrobiła, ani żadnego rękawa cukierniczego, więc e, nie ma innej opcji. E, Jednakże, może jak ładnie pachną, e, jednakże zrobiłam je takie, może nie są one najlepsze wizualnie, ale są naprawdę pyszne. Przepis, który miałam, był cudowny. Pierwszy raz miałam białka na parze e, wodnej. Po prostu nie mogłam uwierzyć, że bijam jajka na parze i e, one po prostu, znaczy z cukrem e, je mieszałam, było jedno jajko i cztery białka i tam je ubijałam. I nie mogłam uwierzyć, że ona się nie ścina. Jak to jest możliwe, że ona się nie gotuje? Bardzo ciekawe zjawisko. Pewnie ma to swoje jakieś wytłumaczenie chemiczne, czy, no jakby też nie chcę być na głupią, ale no te jajka zachowały się zupełnie inaczej i ciasto przez to jest zupełnie inne. Bardzo ciekawe doświadczenie. Ja tłusty czwartek kończę z pączkami. Dzisiaj praktycznie jadłam tylko pączki i faworki. Zjadłam na śniadanie taką ala zapiekaneczkę, ale to jest jedyne, co jadłam podczas tego dnia i się cieszę, bo w jakiś sposób ten tłusty czwartek fajnie spędziłam. Też dużo zjadłam oczywiście, ale to w bardzo pozytywnym sensie, bo zjadłam same pączki. Ja Wam dzisiaj dziękuję, bo u mnie się raczej nic nie będzie działo. Ja siadam teraz do czytania, wieczornego czytania, które uwielbiam. No i chciałabym już to sobie porobić na spokojnie, więc do zobaczenia jutro, pewnie gdzieś godziną popołudniową, ponieważ e, Jednak pracuję od szóstej do czternastej, więc też muszę się wyspać. Hejka moi kochani, jak słyszycie, mam jeszcze zaspany głos. <clears throat> Jest godzina siódma trzydzieści pięć i jest sobota. Dlaczego się do Was wczoraj nie odzywałam? Wczoraj miałam naprawdę tragiczny <laughs> dzień. Byłam w pracy. Sorki, że się przykrywam, ale ja tak po prostu mam, jak jestem w salonie. Byłam w pracy i do pracy szłam na godzinę szóstą, czyli musiałam wstać o godzinie czwartej czterdzieści. I poszłam do pracy do godziny czternastej i byłam taka w miarę żywa, ale musiałam coś załatwić, byłam w domu około godziny piętnastej. No i ja czułam, że jestem taka senna, że nie mogę wytrzymać. I weszłam pod kołderkę i zasnęłam. Zasnęłam na półtorej godziny, myśląc, że później będę taka żywa, poćwiczę, porobię coś. Nie, kompletnie nie, nie mogłam się obudzić. Chciało mi się cholernie spać. I mm, tak samo było z czytaniem, że czytałam Wojnę makową i byłam taka yy, wyjęta po prostu z tego świata. Nie mogłam się skupić, że no, nie było to zbyt efektywne. E, okazało się, że dzisiaj nie miałam być w pracy i miałam w ogóle wielki, wielką nadzieję, że będę dla Was jakoś tam nagrywać. Mm, a niestety, no, idę do pracy. E, i to na dwunastą do dwudziestej pierwszej piętnaście, więc chcę wykorzystać ten jeszcze czas. I zdecydowałam, że vlog skończy się wraz z końcem przeczytania przeze mnie Wojny Makowej, bo nie widzę sensu teraz ucinać tego vloga i dlatego będzie on trwał troszeczkę dłużej. Bo poniedziałek na przykład mam wolny. Walentynki raczej będę spędzać z chłopakiem, <laughs> a nie nagrywając. Ale przechodząc do samej książki, jestem na trzysta pięćdziesiątej stronie Wojny Makowej. W ogóle jest dla mnie bardzo ciekawe to, że jest to taka gruba książka, że ja nie łamię grzbietów, ale on już jest tak wychylony. Nie wiem, czy wy to w jakikolwiek sposób widzicie, ale jest tu już taki ukos niefajny i nie wiem, no rozumiem, że jest to gruba książka, ale rozpaczam. Jeżeli chodzi o samą książkę, zaczęła mi się ona naprawdę podobać. Nie mówię, że wcześniej mi się nie podobała, bo byłam zachwycona, ale sam świat i kreowanie jakby naszej Rin, która próbuje nauczyć się tam nowych umiejętności, pozostając dalej w akademii, e, która próbuje znaleźć, znaleźć, a bardziej uspokoić swoją wewnętrzną moc, która też odkrywa, że może być dobrym wojownikiem, która y, ma świadomość tego, że jest kimś więcej, że coś znaczy, I z tą świadomością bierze udział w takiej walce i tutaj już zaczyna się coś ciekawego. Bardzo dużo się dzieje. Już mamy... Ta książka ma takie odcięcie, że najpierw to, co się dzieje w akademii, później ta wojna i teraz zaczyna się nowy rozdział Rin, życia Rin w jakimś oddziale wojskowym. Tutaj została przydzielona do jakiegoś i tam zaczyna się zupełnie coś innego. Jest to ciekawa książka. Ja bardzo bym chciała dzisiaj dojść przynajmniej do czterysta pięćdziesiątej strony. Historia mnie bardzo porywa, tylko ja Wam powiem, że ja wiem, że ona nie jest aż tak liczebna, jeżeli chodzi o strony, bo ta książka ma tylko, już Wam powiem ile, sześćset trzydzieści pięć stron. Ale czcionka jest dość mała i do tego, no, grubość jest naprawdę to cegła według mnie. Troszeczkę mi to przeszkadza, nie jakoś znacząco, ale na przykład czytając e, ostatnią część Miast, e, Miasta Kości, e, Darów Anioła, no to było trochę inaczej, bo tamta książka była mniejsza, większe literki. Ta pomimo sześciuset trzydziestu stron ma bardzo małe literki. Troszeczkę mnie to męczy. Nie mówię, że to są najgorsze literki, jakie w życiu czytałam, ale grubość mnie przeraża za każdym razem, jak po nią sięgam. Czyli myślę o tym, o kurna, jakie to długie. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Ja zabieram się za czytanie.
Hejka kochani, witam Was czternastego, czyli w walentynki. Ja tu z moim gigantycznym i pięknym bukietem gerberków. Jeżeli nie wiecie, bo pewnie nie wiecie, e, gerberki to są moje ulubione kwiaty, e, róże owszem lubię, ale gerberki, goździki są dla mnie takie wdzięczne i piękne. Dostałam kolorowy bukiet, taki strasznie wiosenny, jak się śmiałam z moim chłopakiem, że jest bardzo wiosenny i bardzo mi się podoba. E, ja jestem w ogóle oczarowana dzisiejszym dniem, bo dostałam też Raffaello, czyli coś, co uwielbiam i szykuję się naprawdę fajny dzień z moim chłopakiem, który aktualnie no, poszedł do pracy, ale wróci już za dwie godzinki. A ja mam ten czas dla siebie właśnie, żeby się zrobić. Zrobiłam sobie loki, e, co prawda jeszcze mi nie opadły, ale gdzieś tam zaraz opadną. Nagram dla Was filmik e, i no co, zabieram się dalej za czytanie wojny. Dzień dobry kochani, witam Was w poniedziałek, czyli mój dzień, w którym zamierzam skończyć wojnę makową. Mam tutaj jajecznicę z papryką i chlebkiem. Nie wiem, dajcie mi znać, czy jesteście team jajecznica taka sucha, czy taka z glutami jakby. Ja jestem team sucha. I tutaj mam herbatkę taką fitness z Lidla.
Z Liptona ogólnie, z firmy, taka z pokrzywą, zielona herbata, grapefruit. Zabieram się za jedzenie, oglądanie filmiku i zaraz zaczynam czytać.
Mały update jedzeniowy. Jest godzina prawie piętnasta. Jem bułkę z masłem orzechowym i z natlowem. Ogólnie ta bułka jest mojego wypieku. Jeżeli ogólnie <laughs> chodzi o czytanie, no to nie ruszyłam praktycznie nic, bo byłam na zakupach, byłam ogarnąć wiele rzeczy. Ale teraz właśnie tam jest Wojna makowa, którą będę czytać i zabieram się za nią i będę ją czytać aż do wieczora. Mam nadzieję, że mi się uda na tym vlogu skończyć i że
Na kanale czas zakończyć tego vloga. Dzisiaj jest wtorek i tak naprawdę skończyłam Wojnę makową. E, czytałam też tą książkę Tajemnice branży pogrzebowej mm, i czytam też teraz taki reportaż dotyczący Netflixa. Ale jeśli chodzi o Wojnę makową, mam bardzo dużo uczuć związanych z tą książką i ciężko mi je pewnie będzie wyrazić, więcej ich pewnie będzie na pewno w podsumowaniu miesiąca. Ale jest to książka fenomenalna. No, nie myślałam, że będzie inaczej po tylu pochlebnych recenzjach. Jest to książka naprawdę rozbudowana. Mamy tutaj Rin, która mm, dostała się do jednej z najlepszych szkół wojskowych, do której przygotowała się bardzo krótko, ale tylko w ten sposób mogła uciec od małżeństwa. No i tak naprawdę tutaj mamy jej taką walkę o bycie dobrym e, jakby uczniem, a później również żołnierzem służącym cesarzowej. E, I też to, jak ona odkrywa swoją, w pewnym sensie moc, swoją umiejętność, która sprawia, że jest zupełnie inna niż pozostali uczniowie i jest bardziej wartościowa e, i może więcej po prostu dać dla kraju, po prostu ma coś, czego inni nie mają. Pierwsza połowa, gdzieś tam pierwsza część jest w samej szkole, to jest bodajże trzysta stron. Wydaje mi się, że druga część to jest, są, już jest wojna, bitwa e, i wszystko to, co za tym idzie. Jest to książka, która naprawdę ma bardzo dużo bohaterów, jest bardzo rozbudowana e, i ja się czasem w tym gubiłam, ponieważ nie jestem jakąś doświadczoną osobą czytającą fantastykę, ale bardzo mi się to podobało i potrafiłam się w tym odnaleźć. Styl autorki jest po prostu fenomenalny. Ona tutaj daje nam tyle szczegółów, tyle, tak wykreowała świat, że jest on skomplikowany, ale napisała to przystępnym językiem. Za to tak naprawdę tylko brawa dla autorki, bo jestem no, w niebo wzięta, że coś takiego zrobiła. E, I przez to ta książka bardzo, bardzo mi się podobała e, i no, jest jedną z najlepszych książek, które przeczytałam e, w tym roku. No i jest to Grubasek, który przeczytałam no, w tydzień, jeden dzień, ale biorąc pod uwagę, że kiedy jestem w pracy, to byłam w zeszłym tygodniu cztery dni i jestem po dwanaście godzin, po dziewięć, to naprawdę wydaje mi się, że to nie jest źle. Tym bardziej, że no, na tej książce musiałam się troszeczkę skupić, bo nie jest łatwo mi czytać fantastykę.
Ta książka jest na pewno fenomenalna i będę sięgać po więcej książek z tego gatunku. Na pewno w marcu zacznę kolejną część, czyli drugą, bo niedługo ma wyjść trzecia na wiosnę, więc sądzę, że w kwietniu się pojawi, a jak nie, to w maju. Więc ja jestem naprawdę w niebo wzięta i czekam na więcej. Jestem ciekawa, bo ten tom skończył się tak tajemniczo, że chciałabym więcej, bo uwielbiam główną bohaterkę, uwielbiam Kitaja, uwielbiam też Altana i ja ogólnie rzecz biorąc czytam te nazwy dość tak po polsku, bo nie znam chińskiego ani tej kultury, że mogła w jakikolwiek sposób to inaczej wymówić. Więc ta książka naprawdę jest cudowna i Wam serdecznie ją polecam. Więcej zachwytów na pewno będzie w podsumowaniu, kiedy te myśli gdzieś tam sobie ulokuję i tak samo w recenzji pod zdjęciem na Instagramie, ale jestem naprawdę pozytywnie za- zaskoczona. Ja dziękuję Wam bardzo za tego vloga, dość chaotycznego vloga, w którym też byłam w pracy, w którym bardzo dużo się działo, ale bardzo miło mi się taki vlog nagrywało. Chcę tylko powiedzieć, że w marcu takich vlogów będzie mogło być więcej. Ze względu na moją tam sytuację i zmiany troszeczkę w moim życiu, będę miała więcej czasu i będę mogła to poświęcić na YouTube. Mam nadzieję, że z tego powodu się cieszycie, że wtedy vlogi tygodniowe z czytania będą raczej co tydzień. Chyba że pojadę do siebie do miasta. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jest mi bardzo przykro, że jest taka piękna pogoda i jest takie piękne światło, a ja nie mogę nagrać bookshelf touru, tylko idę do pracy. Ja jutro już taka nie będzie zapewne. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście ten filmik i do zobaczenia w kolejnym. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym filmiku. Pa!